Lato na lodowisku? Dlaczego nie? Radomianie mogą już korzystać z całorocznego lodowiska mieszczącego się na terenie 12 Liceum Ogólnokształcącego. Lodowisko powstało w ramach zeszłorocznego budżetu obywatelskiego. Teraz zostało ono doposażone w infrastrukturę, która była niezbędna, by mogło ono służyć wszystkim mieszkańcom.
To kolejny projekt, który zrealizowaliśmy w ramach tak zwanego budżetu obywatelskiego. Projekt oryginalny, poszerzający naszą bazę sportową. Pokazujemy, że potrafimy inwestować w naszą infrastrukturę sportową. Chcemy, żeby ona była jak najatrakcyjniejsza dla mieszkańców Radomia.
Obiekt ma powierzchnię 800 m2. Dodatkowo został wyposażony w zaplecze techniczne w postaci szatni, toalety i wypożyczalni łyżew, z których nieodpłatnie będą mogli korzystać użytkownicy lodowiska przez cały rok.
Wypożyczalnia jest absolutnie bezpłatna. Uczniowie czy też mieszkańcy naszego miasta nie ponoszą żadnych kosztów związanych z wypożyczeniem łyżew. Wypożyczalnia łyżew będzie czynna codziennie, w dni powszednie oraz w weekendy w godzinach od 10 do 19.
Na miłośników jazdy na łyżwach czeka 80 par nowych łyżew.